Po godzinie 3:20 dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Głogowie otrzymał zgłoszenie o pożarze domu jednorodzinnego przy ulicy Słowiańskiej w Głogowie. Na miejsce w pierwszej fazie zostały zadysponowane jednostki jednostki ratowniczo-gaśniczej w Głogowie. Po dojeździe na miejsce zdarzenia zostano rozwinięty pożar domu jednorodzinnego. Pożarem zostało objęte poddasze razem z dachem. No i na miejsce zostały skierowane liczne siły i środki z terenu powiatu głogowskiego, a także dodatkowa autodrabina z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Polkowicach. Działania zastępów, w sumie ich było 15 na miejscu zdarzenia, polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Podano prądy gaśnicze z dwóch autodrabin, podano też prąd gaśniczy. Działania ratowniczo-gaśnicze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Podano dwa prądy wody z autodrabiny na dach budynku. Strażacy zabezpieczeni w aparaty ochrony układu oddechowego podali też prądy gaśnicze od wnętrza budynku na palące się pomieszczenia. No, działania trwają do dzisiaj. Trwa teraz żmudne dogaszanie pomieszczeń i całego domu.
Mhm. Czy ktoś znajdował się w środku, czy trzeba było pomóc?
Po dojeździe na miejsce zdarzenia dwie osoby, które przebywały w środku obiektu, opuściły same teren budynku.
Mhm. Są jakieś wstępne wyliczenia strat, czy to za szybko jeszcze?
Na ten moment jeszcze za szybko, działania trwają, działania to jest teraz żmudne przeszukiwanie pomieszczeń pod kątem jakichś zarzewi ognia, także to jest jeszcze, działania trwają, jest jeszcze za szybko na oszacowanie jakichkolwiek strat.